Akceptacja jako odpowiedź na emocję pełną złości, gniewu jest jedną z najtrudniejszych naszych odpowiedzi, dlatego że akceptacja w gruncie rzeczy jest czymś zupełnie sprzecznym z tym, co wyjściowo czujemy. Kiedy pojawia się gniew, to znaczy, że nie zostały spełnione jakieś nasze oczekiwania, albo pojawiło się coś niezgodnego kompletnie z naszym podejściem do życia, z naszymi oczekiwaniami i tak dalej. A zatem na przykład ktoś nas atakuje, tak? Ktoś nas obraża. To nie jest coś, co można zaakceptować, ponieważ jest to negatywne, tak? Więc my odruchowo przyjmujemy, no nie, no on nie może na mnie wrzeszczeć, on nie może mnie wyzywać, czy ona, tak? Więc jest to z założenia jakby niemożliwe. Natomiast z założenia, dlatego że tak naprawdę, proszę zwróćcie uwagę, gniew oczywiście pojawia się w różnych sytuacjach. Na przykład wyobraźmy sobie taką, taki dzień, w którym zaplanowaliśmy piękną wycieczkę. Miało być słońce, takie były załóżmy prognozy i nagle okazuje się, że pada, ale leje tak bardzo mocno, że nie ma możliwości w ogóle na jakikolwiek, na jakikolwiek wypad, na jakąkolwiek wycieczkę. I my też możemy odczuwać złość, ponieważ nasze oczekiwania zostały zawiedzione, czyli temat rozczarowania. Czujemy się rozczarowani. Czujemy też bezsilność, <clears throat> bo nie mamy wpływu na pogodę, prawda? No, kto ma wpływ na pogodę? Oczywiście nie każdy będzie czuł złość z tego powodu. Właśnie niektórzy ludzie wzruszą ramionami i powiedzą, no trudno, no pada, to zajmę się czymś innym. Zmienię po prostu plany. Na przykład napiszę dzisiaj nowy rozdział książki, namaluję obraz, obejrzę filmy albo spotkam się z kimś na kawie pod dachem, tak? Yy, możliwości jest tysiąc, yy, ale yy, ważne jest w tym wszystkim, żeby zauważyć, że można się w ogóle tym nie złościć. Oznacza to, że złość jest zawsze naszym indywidualnym wyborem. Oczywiście ten wybór jest często nawykowy. Oznacza to, że jeśli ktoś zaczyna na nas krzyczeć, albo właśnie pada deszcz, albo dzieje się coś niezgodnego z naszymi planami, oczekiwaniami, to my możemy odruchowo zacząć się złościć.
Natomiast kiedy się nad tym zatrzymamy i zastanowimy, to zobaczymy, że to jest tylko odruch, który można zmienić. Odruch, nawyk to jest zapis, tak? To jest program. No właśnie warto czasem takie zapisy zmieniać. Mówię o tych zapisach, które są dla nas niekorzystne. Taki zapis jest niekorzystny, bo po co się złościć? Po co się złościć tym, że zaczął padać deszcz? Albo po co się złościć tym, że ktoś nas rozczarował i coś tam się nie pojawiło, ktoś nie przyszedł, albo coś tam jeszcze innego. Były plany, okej, zmieniamy je na inne. Zawsze możemy wykorzystać ten czas inaczej. <clears throat> Nie chcę tutaj podkreślać, że człowiek inteligentny nigdy się nie nudzi, ale podkreślam, ponieważ każdy czas, który zostaje uwolniony poprzez to, że jakieś plany upadły, jest czasem do wykorzystania, do pozytywnego wykorzystania. I pierwsza rzecz, jaką powinniśmy zrobić, kiedy właśnie coś takiego się pojawi, to nie wchodzić w poczucie rozczarowania i myślenie, no ale jak to, ale mieliśmy to i tamto. Tylko pierwsza rzecz, co mogę zrobić z tym czasem, z tym pięknym prezentem od życia, bo każdy uzyskany czas w ten sposób to jest prezent od życia. Jeśli zaplanowałam spotkanie z przyjaciółmi, które na przykład miało trwać trzy godziny, no i właśnie zostało odwołane, to ja zyskuję w prezencie trzy godziny. Trzy cudowne godziny dla siebie. <laughs> I znowu powtórzę, do namalowania obrazu, napisania rozdziału w książce, przeczytania książki, obejrzenia filmu, upieczenia ciasta. Każdy robi to, co lubi. <clears throat> No jest to prezent od losu. Warto ten czas wykorzystać, warto się tym cieszyć. Nie ma tu powodu do złości żadnego. I ja uważam, że w większości przypadków, kiedy odczuwamy złość nawykowo, kiedy odetchniemy kilka razy głębiej i zadamy sobie pytanie, ale dlaczego właściwie się złoszczę, ale co w tym wszystkim mnie złości, to odkrywamy, że nie ma do tego powodu. Mówię też to na własnym przykładzie. Bardzo często, kiedy zadziały się takie niesympatyczne rzeczy, właśnie ktoś coś tam zrobił nie tak i ja w pierwszej chwili poczułam gniew, no ale jak tak można? Po chwili, kiedy ten pozwoliłam, żeby ten gniew opadł, bo ja go nie zasilałam, to nagle przychodziła do mnie taka refleksja, no ale właściwie nic się nie stało. No niech sobie tam robi, niech sobie mówi, niech sobie myśli, to jego problem, nie mój. Czyli pozwalałam, żeby ten gniew wygasał zupełnie naturalnie, wspierając to świadomą decyzją. Nie ma tu powodu do złości. Nie ma. Zwróćcie uwagę, ile razy tak naprawdę jakaś skomplikowana sytuacja daje wam powód do złości. Ile razy? Raz na sto? Bo w większości wypadków Tego powodu nie ma. Właśnie tak jak powiedziałam przed chwilą, zmiana planów, no to zmiana planów, to nie jest nic złego. Możemy ten czas fantastycznie wykorzystać, to jest prezent, a nie strata. I w wielu innych przypadkach też. Jeśli ktoś nas obrazi, jeśli ktoś nas, nam dokuczy, jeśli nawet ktoś nas okradnie, słuchajcie, to są wszystko cenne informacje. Można sobie powiedzieć, a właściwie po co się będę złościć? Dostałem informację, żeby z tą osobą więcej nie pracować, żeby się z nią nie zadawać, żeby z nią nie nawiązywać kontaktów, skoro jest taka, jaka jest. Czasem to też błogosławieństwo. Zamiast się złościć, że ktoś się zachował niegrzecznie, możemy podziękować wyższym siłom, że nam pokazały, jaka jest prawdziwa natura tej osoby. I że nie weszliśmy na przykład w głębszą relację z taką osobą. Zostaliśmy w pewien sposób ochronieni, tak? No, w każdym problemie, w każdej trudnej sytuacji jest błogosławieństwo, zauważcie to, w każdej, w każdej bez wyjątku. Przekonałam się o tym w życiu, a zatem te wszystkie sytuacje, które doprowadzają nas do złości, też niosą w sobie błogosławieństwo. Kiedy to błogosławieństwo zauważymy, kiedy skupimy się na tym, że właściwie nie ma tu powodu do złości, to złość wyparuje. I to też jest taka e, swobodna transformacja, ponieważ analiza sytuacji, przemyślenie tego, wypunktowanie racjonalne na poziomie świadomym, no właściwie tu nie ma powodu, żeby się złościć, e, to jest uwolnienie tej złości, to nie jest jej stłumienie, to nie jest jej pozamiatanie pod dywan. To jest transformacja, uwolnienie i to właśnie nazwałabym akceptacją. Przyjmuję to, co się wydarzyło. Okej, stało się, to się stało, tak miało być. Widocznie to na ten moment było dla mnie najlepsze. To jest akceptacja.